Dzień dobry, kochani. Akurat trafiłam z nagraniem w jedyne pół godziny dzisiejszego dnia, kiedy słoneczko się przebiło przez chmury, więc mamy piękne światło. Cieszy mnie to, widzicie, takie małe rzeczy cieszą w covidzie. A nagrywam się dla Was, ponieważ w ubiegłym tygodniu stała się rzecz dość niebywała jak na polskie życie publiczne, mianowicie wywiadów udzielili równocześnie, w sensie w tym samym czasie, bo oczywiście w innych mediach, dwaj mężczyźni, dwaj ludzie, zupełnie wydawałoby się różni od siebie. Adam Michnik i Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński na portalu albicla.pl i ten wywiad został przetransmitowany pierwszego dnia świąt, w niedzielę rano, zresztą koszmarna pora, bo jak ktoś słuchał to przy śniadaniu świątecznym, przez telewizję Republika. No i drugi wywiad Adama Michnika przeprowadzony przez Dominikę Wielowiejską dla Gazety Wyborczej. Byłam zaskoczona tymi wywiadami, bardziej może wywiadem Adama Michnika i tym, że w zasadzie obaj panowie postawili jedną wspólną tezę, moim zdaniem kompletnie nieprawdziwą, której bronili, też z zupełnie zapewne dwóch różnych powodów. Ale ta teza postawiona przez dwie tak różne osoby pokazuje, w jakim punkcie jesteśmy w Polsce, w jakim punkcie jesteśmy w polskim życiu publicznym. Nie zgadzam się z tą tezą, ale odzwierciedla ona pewną mentalność również polskich elit, bo niewątpliwie i Jarosław Kaczyński, i Adam Michnik spełniają kilka, choć różnych kryteriów, żeby przynależeć do elit. I dlatego nad tą tezą uważam warto się pochylić. To jest teza, że Kościół katolicki jest Polsce niezbędnie potrzebny. I to jest teza, że bez Kościoła katolickiego Polska byłaby gorszym krajem. O ile nie zdziwiło mnie to w przypadku Jarosława Kaczyńskiego, podobnie jak tezy bardzo mocne i jednoznacznie wypowiadane przez szefa PiS, że w tej chwili odbywa się atak na wartości chrześcijańskie. Atak. Jest front atakujący wartości chrześcijańskie w domyśle i w kontekście także Kościół katolicki w Polsce. Jest to oczywiście front, atak przeprowadzony przez wraże siły, bliżej niesprecyzowane, jak rozumiem po to, żeby potem móc tym pojęciem wraże siły objąć jak największe grupy zawodowe i społeczne. Otóż ten atak oczywiście jest chwytem propagandowym, dlatego mówię, że w wykonaniu szefa PiS mnie to nie dziwi, ponieważ PiS jest partią tak skonstruowaną, że musi mieć wroga i jest to element strategii, a także w mniejszym ujęciu taktyki tej partii.
Gdyby nie wróg, gdyby nie ten front i tych frontów i ataków trzeba szukać na kolejnych granicach, na kolejnych liniach, w kolejnych tematach, no to oczywiście partia tak agresywna, antydemokratyczna i przemocowa jak PiS straciłaby rację bytu. Ta partia ma rację bytu tylko wtedy, kiedy się powie, że tak naprawdę żyjemy w warunkach wojny. To jest wojna i PiS nas przed tą wojną broni. Gdyby były warunki pokoju, to dla każdego myślącego, nawet jak sądzę, zwolennika PiS, jeśli nie każdego, to może większości, byłoby jasne, że metody i sposoby działania tej partii są absolutnie niedopuszczalne. Łamanie prawa, zastraszanie, wyśmiewanie, poniżanie przeciwników politycznych, ograniczanie praw obywatelskich i swobody demonstracji i wyrażania poglądów. Zamiana TVP w toporną próbę propagandową. Natomiast skoro jest wojna, a jest wojna z bliżej niesprecyzowanym frontem ideologicznym, no to oczywiście, jak to na wojnie, dozwolone są wszystkie metody i środki. Dlatego, choć teza wygłoszona przez prezesa PiS jest skrajnie nieprawdziwa, nie polemizuję z nią jakoś strasznie, ponieważ PiS jest partią, która z przemocy i z walki z wyimaginowanymi zagrożeniami uczyniła metodę działania, uczyniła pretekst swojego istnienia. PiS, dopóki nie wyniesie sztandarów jak PZPR, będzie mówił, że mamy jakiegoś wroga i będzie go wskazywał za każdym razem gdzie indziej, ponieważ musi, bo taki przyjął modus operandi działania i bez wskazywania wroga zginie. To jest tak interesowne i to jest tak sztuczne i to jest tak propagandowe i tendencyjne, że czasami nawet słuchając Jarosława Kaczyńskiego czy innych ludzi z PiS-u zastanawiam się, kto się u diabła jeszcze na to nabiera. Czy są ludzie, którzy naprawdę szczerze wierzą, że mamy wrogów i że PiS pomaga ich zwalczyć, czy też już wszyscy machają ręką, nawet zwolennicy, i wiedzą, że to chwyt propagandowy. O ile jednak w przypadku Jarosława Kaczyńskiego no, taka teza jest zrozumiała z powodów politycznych, o tyle w przypadku Adama Michnika bardzo mnie zdziwiło to, co wieloletni naczelny Wyborczej powiedział. Bardzo mnie zdziwiło to, że powiedział, że nie wyobraża sobie zniesienia wartości dekalogu, wysuwania tych wartości, wysnuwania tych wartości z innego źródła niż dekalogu. Że nie wyobraża sobie, żeby uczniowie w szkołach nie uczyli się o Jezusie i że Polska bez Kościoła byłaby ciemnym krajem, dużo gorszym krajem. Krajem, w którym w sensie zapanowałyby ciemności. Nie zgadzam się z tą tezą fundamentalnie i nie rozumiem, czemu Adam Michnik właściwie ją wygłasza. Nie zgadzam się z nią fundamentalnie z powodów, o których napisała w świetnej zresztą polemice, którą polecam Państwu z Adamem Michnikiem Elżbieta Korolczuk, znakomita socjolożka na Facebooku. Dlatego, że Kościół nie jest już w tej chwili od dawna Religia nie jest już w tej chwili od dawna pojęciem metafizycznym. Katolicyzm nie dotyczy metafizyki i nie dotyczy wartości. Kościół i religia są w Polsce od dawna instytucją władzy, narzędziem politycznym, oligarchią. Spełnia Kościół katolicki instytucjonalny wszelkie kryteria, żeby nazwać go oligarchią polityczną. To jest korporacja chciwa, bezwzględna, nastawiona na swój zysk i władzę i wykorzystywanie ludzi i taka, która nie cofnie się przed niczym, żeby te cele osiągnąć. Ogarnia wszystkie struktury państwa, co w tym aspekcie działania upodabnia ją do mafii. Wchodzi w struktury państwowe, wnika w struktury państwowe, ma wpływ na stanowienie prawa i polityków. I stanowi to prawo, korumpując polityków, sprzedając swoje rzekome ideały za głosy. Korupcja działa zresztą w obie strony, ponieważ politycy w zamian za głosy dają pieniądze Kościołowi katolickiemu. Kiedyś w postaci zwracanych budynków i gruntów w ramach działalności Kościelno-Rządowej Komisji Majątkowej, a dziś po prostu w ramach licznych przywilejów podatkowych i innych dotyczących kupna ziemi majątkowych i w postaci bardzo wysokich dotacji przyznawanych, oczywiście najgłośniej, kiedy przyznaje się te dotacje ojcu Rydzykowi, ale przyznawanych bardzo wielu fundacjom, podmiotom kościelnym. Dlatego zrobienie, tak jak poczynił to Adam Michnik, tak jak uczynił to Adam Michnik z Kościoła, strażnika wiary, strażnika wartości jest nieprawdziwe i tej klasy publicysta i obserwator sceny politycznej powinien to wiedzieć. Kościół nie jest żadnym nośnikiem ani strażnikiem wartości. Nie wiem, czy kiedykolwiek nim był, ale nie jest nim od dawna. Mówię, że nie wiem, czy kiedykolwiek nim był, bo nie chcę tutaj teraz rozwijać tego wątku, bo to nie jest o tym film, ale czytałam kiedyś znakomite opracowanie dotyczące zachowania Kościoła w czasach PRL-u. No i Kościół z komuną także się układał. Oczywiście ja wiem, że ksiądz Popiełuszko i różne pojedyncze przykłady heroicznych zachowań, ale na przykład kiedy w kinach miała być cenzura dotycząca niektórych filmów, który się Kościołowi nie podobał, jak Matka Joanna od Aniołów, to Kościół znakomicie układał się z władzą i cenzurą, żeby takich filmów nie wyświetlać czy sztuk nie wystawiać. Więc bardzo wiele było przykładów kolaboracji komuny z Kościołem i ten prawdziwy obraz zachowania Kościoła i księży katolickich w komunie nie był wcale tak cudowny, jak się go przedstawia, a na przykład po to, żeby zwracać grunty, co czyniono bezprawnie w dużej mierze w ramach Kościelno-Rządowej Komisji Majątkowej, co robiono w zamian za pomoc, jakiej Kościół udzielił obywatelom w czasie komuny. Na marginesie, jak się udziela takiej pomocy, to się za to potem nie bierze kasy, no ale to już na marginesie. Jak się jej udziela i bierze się potem grunty, to nie była pomoc, tylko to był biznes, inwestycja.
No ale te grunty i te ziemię dostał Kościół za to, że był rzekomo taki dzielny w czasie komuny. Poczytajcie sobie Państwo, są dostępne historyczne opracowania. Kościół moim zdaniem wcale nie był taki dzielny, że o czasach trochę wcześniejszych, na przykład o stosunku do Hitlera nie wspomnę, bo na przykład kardynał Wyszyński, któremu chociażby w Świątyni Opatrzności Bożej i jemu, Janowi Pawłowi II, się robi muzeum za nie wiadomo jaką kasę, bo te dotacje na to muzeum już się co roku przyznaje i to są miliony złotych, dziesiątki milionów i jakoś tego muzeum nie ma do tej pory. Kardynał Wyszyński był antysemitą, a Jan Paweł II, jak wiadomo, krył pedofilów w kościele. Więc no przepraszam, ale nie. Kościół nie był dzielny, a zresztą nawet jakby był, to bohaterom za czyny bohaterskie się pieniądze nie należą. Bo tak jak powiedziałam, jak się należą, to to jest inwestycja i biznes, a nie czyn bohaterski. To jest dość proste do zaobserwowania. Widać chciwość Kościoła, widać niemoralność Kościoła po jego stosunku do pedofilii, po jego stosunku do rzeczy, które się dzieją w Polsce. Kościół nie stoi w obronie konwencji stambulskiej, konwencji o przeciwdziałaniu przemocy wobec kobiet. I nie wiem, czy teraz, kiedy rząd grozi, że wycofa swoje poparcie dla tej konwencji, co właściwie sprawi, że będziemy maszerować prosto na Teheran, nawet nie na Białoruś, na Moskwę, tylko na Teheran. Kościół się nie odzywa. Wiecie Państwo, że polski Kościół katolicki był jedynym kościołem katolickim w Europie, który nie poparł konwencji o przeciwdziałaniu przemocy wobec kobiet? Wiecie, że wszystkie inne kościoły katolickie i hierarchowie katoliccy innych krajów Unii Europejskiej bez wyjątku poparli tę konwencję, tylko jeden, jedyny kościół katolicki nie? No to już wiecie. A w tej chwili Kościół tej konwencji nie broni. Statystyki jasno pokazują, to nie jest kwestia żadnych poglądów ani dyskusji, że głównymi ofiarami przemocy domowej, bo jest przemoc domowa, wbrew nacjonalistom i prawicy, którzy usiłują twierdzić, że w polskich domach nie ma przemocy, jest przemoc domowa, polskie domy są siedliskiem patologii i zła bardzo często i w tej przemocy cierpią słabsi, czyli kobiety i dzieci. I tak, konwencja jest bezwzględnie potrzebna, a jej zabranie cofnie nas do średniowiecza. I nie mówiąc o tym, że wyrzuci poza nawias, no właśnie wartości europejskich. Na marginesie wartości można z filozofów greckich wysnuć i one są dużo lepsze i dużo fajniejsze. Etykę nikomachajską polecam, rozmyślania Marka Aureliusza i zresztą wszystkich, wszystkich filozofów, jakich tylko sobie możecie wyobrazić. I tam są dużo lepsze wartości niż w dekalogu, który nie jest znowu żadnym szałem ani żadnym odkryciem.
Proszę Państwa, Kościół się również nie wypowiada, kiedy ograniczane są prawa obywatelskie, kiedy wprowadzane są bezprawne zakazy demonstracji, kiedy ograniczane są prawa człowieka, kiedy mówi się złe rzeczy, poniżające rzeczy, rzeczy, które śmierdzą Hitlerem i nacjonalizmem o różnych grupach społecznych, o gejach i lesbijkach na przykład. Kościół po prostu siedzi cicho. Więc nie, panie Adamie Michniku, to nie jest żaden nośnik wartości. Tyle chciałam powiedzieć. Kościół to jest sprawa polityczna i Kościół należy rozegrać politycznie. Należy bezwzględnie odsunąć go, jeżeli tylko się zdarzy, że odsunie się PiS od władzy i do władzy dojdzie jakaś normalna partia, w sensie przestrzegająca prawa i reguł demokratycznych. Kościół należy bezwzględnie odseparować od wszelkich spraw państwowych, odsunąć od wpływu na stanowienie prawa, nie pozwolić mu na to. Trzeba skończyć z tymi naradami rządu i episkopatu. Kościół nie może być faworyzowany na tle innych związków wyznaniowych. Należy zerwać konkordat albo zmienić go tak, żeby rzeczywiście była to umowa równoważna, międzynarodowa, ale tak naprawdę po co? Lepiej go po prostu zerwać. Nie tak wiele państw w Europie ma konkordaty i na świecie. Polska nie musi być jednym z nich. Należy pozostawić Kościół Kościołowi i wtedy być może z wielkim trudem i mozołem po najwcześniej kilkudziesięciu latach zacznie on być znowu siedliskiem wartości moralnych. W tej chwili to jest skorumpowana i straszna, bezwzględna i chciwa instytucja władzy, instytucja polityczna, instytucja wpływu i oligarchia. Tyle. Polska bez nauczania o Jezusie w sensie religijnym byłaby lepszym krajem. O Jezusie można nauczać tak, jak można nauczać o Mahomecie czy każdym innym człowieku, czy o Buddzie, w ramach ogólnych nauk o religii. Ale to nie jest tak, że jakby się nie nauczało o Jezusie, to Polska będzie gorszym krajem. W Polsce należy nauczać o fake newsach. W Polsce należy nauczać o dezinformacji, zwłaszcza rosyjskiej, i sposobom jej przeciwdziałania. W Polsce należy nauczać o tym i prowadzić praktyczne zajęcia z tego, jak czytać tekst w internecie, jak słuchać vlogerów i blogerów, odróżniając prawdę od fałszu. W Polsce należy nauczać w szkołach technik manipulacji w komunikacji i tego, jak ich unikać, jak je rozpoznawać i czym są. W Polsce należy nauczać, czym jest populizm, jak go unikać, jakich polityków unikać, którzy czynią zło. W Polsce należy nauczać o ekonomii, o nowoczesnych podstawach finansów, o pieniądzach, o współpracy, należy jej uczyć, o wartościach, o patriotyzmie polegającym na tym, że się płaci podatki, wynosi śmieci, dba o płot nie tylko swój, ale wspólnoty, robi patrole sąsiedzkie, kiedy w okolicy są włamania.
Sprząta kupy po psach, wyrzuca śmieci. To jest patriotyzm, a nie żołnierze wyklęci, w jakiejś części bandyci, palący żywcem w stodołach kobiety i dzieci, a nie jakaś religia i fanatyzm. Tyle, proszę Państwa. Miłego dnia. Widzicie pewnie, jak moja twarz jest oświetlona. Słoneczko zachodzi, ale jeszcze ciągle świeci. No przykro mi, że same takie felietony nagrywam, chociaż chodzi mi po głowie jakiś weselszy felieton, może wreszcie o książkach, bardziej optymistycznym. Jak mówią, uśmiech i promyk optymizmu to są wielkie rzeczy, które mogą zmienić dzień, mogą zmienić życie człowieka, więc no, należy się uśmiechać. Do usłyszenia w takim razie i obiecuję, że pogłówkuję nad nieco bardziej uśmiechniętym, no może właśnie metafizycznym felietonem. Skoro Kościół nie jest nośnikiem tych wartości ponadczasowych i metafizycznych, to może vlogerzy powinni Kościół w tym zastąpić. Tradycyjnie oczywiście zapraszam Was do śledzenia moich mediów społecznościowych, Twittera, fanpage'u na Facebooku, Instagrama. Dziękuję za wsparcie na Patronite. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu za kilka dni.